Cześć! W dzisiejszym filmie przejdziemy sobie do recenzji tego oto gagatka, niezbyt wielkiego, dość niepozornego produktu. Jest to Hydracoton Couleur Caramel. Podkład, który, jak sam producent opisuje, jest przede wszystkim przeznaczony dla osób z cerą mieszaną, tłustą, problematyczną, chociaż ze względu na to, że nie ma wysuszających właściwości, mogą go tak naprawdę stosować wszyscy. Postanowiłam wypróbować, ponieważ ja osobiście nie stosuję tego typu podkładów. Uważam, że często podkłady takie przeznaczone dla skór tłustych mają problem taki, że wysuszają właśnie moją skórę i raczej skłaniam się ku preparatom mocniej nawilżającym, żeby jeszcze dodatkowo chronić tą moją skórę przed starzeniem się. Niemniej jednak wiem, że wiele z Was interesują tego typu preparaty i postanowiłam się odważyć wypróbować. Co się wydarzyło? Jak się u mnie spisywał? Dowiecie się za chwilkę, ale najpierw przejdźmy do recenzji takiego pierwszego wrażenia tego podkładu. Zapraszam! No to zaczynajmy. Dzień pierwszy, całkowicie pierwsze wrażenie. I tak, pierwsze to co widzę, ma całkiem jasny kolor, przy czym nie widzę tutaj żadnych takich typowo żółtych lub pomarańczowych tonów. Powiedziałabym, że jest to taki neutralny odcień i ja sobie go na razie nałożę na jedną część twarzy i zobaczymy, jak krycie. Dobrze, spójrzmy na poziom krycia. Tutaj tak delikatnie widać moje zarumienione policzki. Tutaj wszystko zostało ładnie zakryte. Jest to preparat dla skór tłustych, łojotokowych, problematycznych. W tym momencie żadnych wyprysków nie mam, ale jeszcze właśnie odnośnie tego krycia ja Wam powiem, jak będzie się ono prezentować pod sam koniec tego vloga, po całym tygodniu, no bo tak po pierwszym wrażeniu to czasami ciężko jest coś ocenić. W tym momencie nałożyłam tyle tego preparatu, ile nałożyłam, ale w każdym kolejnym dniu zapewne będę nakładała go troszeczkę mniej, troszeczkę więcej, więc wtedy powiem Wam pełniejszą opinię dotyczącą tego krycia. Dobrze, skończę sobie całą twarz i wracam do Was. No to podkład nałożony na całą twarz i to, co w pierwszej kolejności chcę Wam powiedzieć, to to, że faktycznie ten podkład ładnie stopił mi się z cerą i jest faktycznie jaśniutki, więc jeżeli macie blade skóry, no to sądzę, że może się akurat on u Was spisać. Druga sprawa, bardzo podoba mi się wykończenie. To jest preparat do skór problematycznych, tłustych, mieszanych i on ma bardzo przyjemną konsystencję, bo on nie jest ani taki tłusty, treściwy, lepiący się. I ja się spodziewałam, że to będzie produkt lekki, ale raczej spodziewałam się czegoś, co będzie aż za lekkie, może aż wysuszające. Nic z tych rzeczy. Wręcz powiedziałabym, że ten preparat dostarcza dodatkowej porcji nawilżenia, ale szybciutko się wchłania i zostawia taką przyjemnie aksamitną skórę w dotyku. Ona w żaden sposób nie jest tłusta. To mi się bardzo podoba. Dobrze, kończę makijaż.
I zaczniemy testowanie tego podkładu już tak porządnie na cały tydzień. Makijaż skończony i na ten podkład Hydracoton nałożyłam puder z Couleur Caramel. Jest to puder jedwabny. Jeżeli chodzi o pozostałe kosmetyki, które mam dzisiaj na twarzy, no to vlog znajdziecie już na kanale. Odsyłam. Witam po jakichś ośmiu godzinach od aplikacji podkładu. Pomadka mi się zjadła, więc już jej nie poprawiałam, bo nie o to chodzi w dzisiejszym vlogu. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że podoba mi się ten podkład. Bardzo ładnie on się stopił z cerą i bardzo ładnie pracował. Wygląda naturalnie, zobaczcie, wcale po tych ośmiu godzinach się nie przetłuścił, nie ściemniał, więc bardzo na plus. Delikatnie starł się tutaj na policzkach i na nosie, natomiast jest to widoczne dopiero kiedy naprawdę tak bardzo blisko przyjrzę się do siebie w lustrze, więc myślę, że jest ok. Będę testowała w ciągu najbliższego tygodnia, więc do zobaczenia za chwilę z pełną opinią. Wracam po około dwóch tygodniach systematycznego, codziennego stosowania tego podkładu i to, co w pierwszej kolejności chcę Wam powiedzieć, to podtrzymuję to zdanie, że on daje niesamowicie przyjemny efekt na skórze. Myślę, że sama ta nazwa Hydra Cotton, czyli połączenie nawilżenia i delikatności bawełny, najlepiej oddaje efekt, jaki ten podkład daje. Przejdźmy może na samym początku do tego, jak wygląda jego kolor, bo faktycznie jest on bardzo jasny i już Wam to pokażę. Tutaj zaaplikujemy ten podkład. Następnie pokażę Wam najjaśniejszy odcień, jaki do tej pory stosowałam. Jest to mm, Sublime PuroBIO B B Creme. I faktycznie wiele osób o jasnych cerach mówi, że to jest odpowiedni podkład dla bladziochów. I jeszcze użyję podkładu oczywiście Wianek, czyli tak naprawdę, znaczy też kremu B B. Preparatu, który chyba każda z nas tak naprawdę zna, a nawet jeżeli nie zna, no to próbki są bardzo łatwo dostępne, więc można sobie zdecydować się na wypróbowanie. I powiem Wam, że w tym momencie, jak patrzę sobie na te trzy odcienie, ja sobie też tutaj <laughs> trochę na nogę napaciałam, no to muszę Wam powiedzieć, że ten podkład Hydracoton, on się plasuje tak pomiędzy. Nie jest tak naprawdę ani najjaśniejszy jak PuroBIO, nie jest aż, no Wianek B B wersja ta jasna nie jest ciemny, ale właśnie ten Hydracoton jest od niego jaśniejszy. Jeżeli chodzi o tony, to powiedziałabym tutaj, że ma typowo beżowe, nie są one ani różowe, ani żółte, jest to raczej taki neutralny odcień. Chociaż powiem Wam, że ja osobiście lubię takie bardziej żółte odcienie, ponieważ one mi ładnie zakrywają naczynka i tutaj przy nim też zauważyłam, że całkiem ładnie on się stapiał z cerą, więc myślę, że może warto byłoby wypróbować, jeżeli też macie cery takie bardziej w odcieniu żółtym, chociaż może nie aż tak żółte, żebyście wymagały z Annabelle Mineral z tej serii Golden, nie, przepraszam, Sunny. Ona jest taka No dla takich żółtków. Ale myślę, że taka lekka, żółta nuta również tutaj ładnie będzie się stapiała z tym podkładem. Zobaczcie sobie. Przypominam, tutaj Hydracoton Couleur Caramel, tutaj PuroBIO Krem B B i tutaj Wianek Krem B B wersja jasna. No to już skoro troszeczkę nawiązałam do tego krycia, to jest to podkład, który wykazuje średnie krycie. Ono nie jest ani lekkie, takie żeby kompletnie nic nie zakryło, czy tak, tak delikatnie podkreśliło urodę, ale też nie jest mocno kryjący. Jest zdecydowanie słabiej kryjący niż na przykład Deborah czy Alchemilla w kompakcie. Natomiast jeżeli chodzi o poziom krycia, to jak najbardziej mogłabym go przyrównać do tych wcześniejszych dwóch podkładów, czyli na przykład do Wianka kremu B B czy PuroBIO kremu B B. Również jeżeli chodzi o porównanie go do innych preparatów Couleur Caramel, to jeżeli chodzi o podkład Hydra Jeunesse, kurczę, nie pamiętam w tym momencie, a nie mam go przy sobie, jednak wydaje mi się, że poziom krycia jest dość porównywalny, dość porównywalny. Natomiast jeżeli chodzi o krem B B, miałam też z tej serii Couleur Caramel, to właśnie znalazłam właśnie pod opisem na Ekozuzu tego preparatu, że ten jest jednak mocniejszy niż krem B B i tak też mi się wydaje, że on jest taki ciut mocniejszy niż krem B B. W kwestii trwałości muszę Wam powiedzieć, że także byłam zadowolona, ponieważ jeździłam sobie na przykład do pracy z tym produktem, kiedy był upał, nakładałam krem z filtrem, no oczywista sprawa, a i tak on się ładnie utrzymywał. Jedyne co, to mam teraz taką zagwozdkę z moim aktualnie stosowanym kremem z filtrem, bo zauważyłam na początku, że często ciastkowały mi na nim podkłady i myślałam, że to jest wina typowo tego filtra, jednak okazało się, że wystarczy nałożyć mocniej utrwalający podkład i w tym wypadku, jeżeli nakładam sobie ten jedwabny z Couleur Caramel puder, czy na przykład z Ecocery puder bambusowy albo ryżowy, napiszę Wam na pewno pod spodem jaki, jaki mam, bo wydaje mi się, że bambusowy, ale nie dam sobie ręki odciąć, zawsze mylę te dwa produkty. A jeden z nich ma ładny skład, a niestety drugi nie, więc dam Wam znać poniżej, taka mała dygresja. Więc z takimi mocniej utrwalającymi pudrami on się bardzo dobrze sprawdzał. Natomiast jak nałożyłam sobie Golden Glow z Lovely, czyli taki bardzo delikatny, wręcz w ogóle nie mający właściwości utrwalających czy matujących ten puder, raczej on jest taki, żeby dodać takiego glow właśnie skórze i lekko ten makijaż utrwalić, ale nie stworzyć takiego efektu naprawdę, że wszystko się trzyma. No to powiem Wam, że właśnie z tym pudrem ten, może nie tyle ten produkt nie dał rady, tylko raczej w tym połączeniu z tym kremem z filtrem, bo z innymi filtrami nie miałam w ogóle nigdy takiego problemu i mogłam z powodzeniem też stosować ten puder Lovely. Tutaj natomiast po prostu ten puder i nie daje rady utrwalić makijażu z tym filtrem i tak samo było w przypadku podkładu na przykład Deborah, tak samo było w przypadku kremu B B Vianek, czy tak samo właśnie było w przypadku tego podkładu Hydracoton, który stosowałam te trzy sobie na ten filtr, który aktualnie stosuję. Mała zmiana outfitu, a to dlatego, że niestety utraciłam końcówkę vloga, którego właśnie widziałyście przed chwilą. Bardzo Was przepraszam. Wypadki przy pracy. Natomiast to sama końcóweczka, więc już do tego przechodzę. To, co na sam koniec chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to to, że podkład Hydracoton mamy w wersji najjaśniejszej, czyli numer jedenaście. Podtrzymuje to, że jak najbardziej jest to produkt, który zapewnia bardzo przyjemnie nawilżoną, aksamitną skórę. Jest lekki, nie zauważyłam żadnego pogorszenia stanu cery przy długotrwałym stosowaniu, ponieważ kiedy dzisiaj właśnie nagrywam tę końcówkę, no to jeszcze minął tydzień od tego, kiedy nagrywałam te poprzednie kwestie, które widziałyście. Jego koszt to jest osiemdziesiąt złotych około za trzydzieści mililitrów. Skład jest oczywiście wzorowy, no innych nie uznaję. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, może go miałyście, a może akurat poszukujecie tego typu kosmetyku. Jestem ciekawa, jakie podkłady naturalne Wy lubicie. Czy jesteście fanami minerałów, czy może jednak szukacie bardziej o płynnej formule, raczej jesteście fankami fluidów. Dajcie koniecznie znać, ja chętnie poznam jakieś nowości. Trzymajcie się ciepło, cześć!